Pod filmem o szpaku pojawiło się wiele komentarzy, jak można pomylić te dwa gatunki ze sobą. Słuchajcie, można. Tak jak niektórzy widzowie mylą mnie, tak, mnie, o, tak wyglądam, yy, z tym panem, z tym panem, tak? A ja absolutnie uważam, że zupełnie inaczej wyglądamy. Natomiast no niektórzy, niektórzy, niektórzy nas mylą. Skoro można mnie pomylić z tym panem, no to już absolutnie szpaka z kosem to już dużo łatwiej. Wiele osób także pisze, że dzięki temu filmowi yy, nauczyło się rozpoznawać te ptaki i teraz tak naprawdę wiedzą, co gania u nich po podwórku i bardzo, bardzo mnie to cieszy. Dlatego dzisiaj kolejny odcinek na temat gatunków, które wydawałoby się, że są trywialne i nie do pomylenia, ale gdyby nie były mylone, to bym tego nie robił. To bym tego odcinka nie zrobił. Natomiast są mylone. I to będą trzy gatunki i w ogóle będzie dziwnie i śmiesznie i wesoło, bo będzie tak: pleszka, pliszka i rudzik. E, pleszka bywa mylona z rudzikiem, jeśli chodzi o kolory. Pliszka z pleszką, dlatego że wiele osób e, nie do końca e, rozumie, że to są dwa zupełnie różne ptaki, które jedynie się podobnie, podobnie nazywają. Zatem przejdźmy do tego, żeby tą sprawę tutaj załatwić. Rudzik z pleszką koniecznie, dlatego że regularnie jest mylony. Bardzo często słyszę, że macie w ogródku rudziki z rudymi ogonkami, no ale to nie są rudziki, tylko pleszki. Zatem przejdźmy do porównania tych właśnie gatunków. Zacznijmy od tego, że z rudzikiem najczęściej bywa mylony samiec pleszki, który podobnie jak rudzik ma rudą pierś. Na tym jednak podobieństwa się kończą. U samca pleszki zobaczymy czarne gardło, policzek oraz białe czoło. Ruda barwa sięga od piersi, stopniowo jaśniejąc aż do kupra. Gardło i policzek, a także czoło rudzika są rude. Ruda jest także pierś, jednak jest ona wyraźnie odcięta od jasnego brzucha. Ogon pleszki jest rudo-czarny, a rudzika jednolicie szarawy. Dodatkowo pleszka co jakiś czas wykonuje charakterystyczne potrząsanie ogonem przerywane pauzami w bezruchu, czego rudziki nie robią. Tyle o wyglądzie. Ptaki te różnią się także śpiewem. Tak śpiewa pleszka. A teraz śpiew rudzika. Inny jest także głos alarmowy. Teraz pleszka. A teraz zaniepokojony rudzik.
Oba ptaki różni także upodobanie odnośnie wyboru miejsca na gniazdo. Pleszka jest typowym dziuplakiem, zatem gniazda ukrywa w dziuplach naturalnych i budkach lęgowych różnych typów. Widywałem pleszki lęgowe w budkach A i B, a nawet dużych budkach jak D, czy w przeznaczonej dla puszczyka budce typu E. Niekiedy zakłada gniazda w otworach budynków czy stertach drewna. Zawsze jednak gniazdo jest dobrze schowane. Rudzik swoje gniazdo ukrywa na ziemi, w wykrocie, na skarpach pod zarośniętym nawisem, a niekiedy w półotwartej dziupli nisko nad ziemią. Mimo że nie jest to typowy półdziuplak, to w Wielkiej Brytanii z powodzeniem stosuje się dla niego dobrze ukryte pośród krzewów budki półotwarte. U nas to raczej rzadkość, ale obserwując, jak w ostatnich latach rudziki coraz chętniej przystępują do lęgów w miastach oraz jak wzrasta liczba zimujących ptaków, można zakładać, że także i u nas takie budki mają sens. No dobra, a ktoś zapyta, co z samicami tych gatunków? Według mnie są nie do pomylenia. Oto samica pleszki, a to może być samica rudzika. Czemu mówię, że może być? Ano dlatego, że u rudzika dymorfizm płciowy nie występuje, zatem samica wygląda jak samiec i odwrotnie. Jedynie kiedy widzimy śpiewającego rudzika, to możemy być pewni, że mamy do czynienia z samcem. Jest jeszcze jedna sytuacja dająca pewność, kto jest kim, ale jest to oczywiste, więc sobie darujmy. Każda pliszka, nie pleszka, swój ogonek chwali. To chwalenie polega na rytmicznym kiwaniu długiego ogonka góra-dół, góra-dół, góra-dół. Robią to wszystkie gatunki naszych pliszek, a jest ich dokładnie około cztery. Wymieńmy od najliczniejszych. Pliszka siwa, pliszka żółta, pliszka górska i najrzadsza pliszka cytrynowa. Czemu powiedziałem około cztery? A tak na wszelki wypadek. Otóż u pliszki żółtej wyróżniono kilka podgatunków i jeśli kiedyś systematycy postanowią je jednak wyodrębnić w osobne gatunki, to ten film nadal będzie aktualny od co. Według mnie nie ma sensu porównywać wyglądu pliszek oraz pleszki. Pomyłki wynikają jedynie z podobieństwa nazw różniących się jedną samogłoską e oraz i. Zatem ple i pli niby podobne, ale dotyczy zupełnie kogo innego. Może gdyby wrócić do starych nazw lokalnych, jak na przykład rudogon ogrodowy, słowik murowy, czarnogardł, lutarka rutochwast, pokrzewka czarnousta czy piegża czarnoszyja. Hmm, chyba jednak nie. Osobiście wolę pleszka. Po prostu pleszka.
Dobrze, dotarliśmy do końca. Mam nadzieję, że teraz już każdy wie, że rudzik to rudzik, pleszka to pleszka, no a pliszki sobie chodzą i swój ogonek chwalą w inny sposób nieco niż robi to pleszka. Do pleszki jeszcze wrócę, dlatego że będę chciał zrobić film, gdzie porównam ją z kopciuszkiem i znowu powiecie, że o, kopciuszek łatwy, przecież zupełnie inaczej wyglądają. Mówię, dobra, samce inaczej, ale samice są już do siebie bardzo podobne i chyba warto o tym powiedzieć, tym bardziej, że bardzo często jestem pytany o małego, ciemnego ptaszka z rudym ogonkiem, który się pojawia u mnie w ogródku, więc może jak zrobimy taki materiał porównawczy, no to już sobie sami poradzicie z tym, co u siebie właśnie w ogrodzie widzicie. Natomiast na dzisiaj jest to wszystko. Kto jeszcze nie subskrybuje kanału, sugeruję to zrobić. To pomaga zarówno Wam, dlatego że nie przegapicie kolejnych odcinków, a przecież te są już w, w planach i na pewno będą realizowane. I pomaga także mi. Im więcej subskrybentów, tym łatwiej jest mi niektóre rzeczy dla potrzeby kanału załatwić. Tak inaczej rozmawiają ze mną sklepy, gdzie muszę sprzęt jakiś kupić, inaczej rozmawiają ze mną instytucje, które zajmują się ochroną przyrody, dlatego że no jak tych subskrybentów jest bardzo dużo, no to każdy już by chciał coś e, dla tej ptasiej strefy zrobić, coś pokazać. E, jest to bardzo fajne. Kiedyś jak zaczynałem, no to nawet moi koledzy tak patrzyli troszeczkę na to, e, patrzyli na to tak z przymrużeniem oka, że to taka tam fanaberia, zabawa e, kolegi, a teraz to wygląda zupełnie inaczej. No to dzięki Wam, e, dzięki tym osobom, które ten kanał zasubskrybowały. E, to nic nie kosztuje, e, nie ma reklam, nie będzie reklam, bo taki jest plan, że reklam, jeśli chodzi o reklamy YouTube'a, nie zamierzam ich uruchamiać. E, I tyle. Na dzisiaj jest to wszystko. Dziękuję ślicznie i do zobaczenia w kolejnych filmach Ptasiej Strefy. Cześć!